Mamy to. Halo, kochana dziewczyno, dzień dobry bardzo. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i dzisiaj widzimy się na żywo w podcaście Fitness dla ambitnych kobiet. Bardzo Cię serdecznie witam i zachęcam do tego, żeby się przywitać w komentarzu. Daj znać, czy mnie dobrze widać, czy mnie dobrze słychać. Jako że jesteśmy na działce, to to ustawienie też jest takie e, inne, ale mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze słychać. Kochana, dzisiaj jest bardzo ważny temat podcastu, czyli będę Ci dzisiaj mówić o tym, jaki jest mój cel i dlaczego to, to jest cel, żeby pomóc dziesięciu tysiącom kobiet i jak mam zamiar to zrobić. Więc ja jestem Ania Sośnierz, czyli trenerka personalna online, która już od ponad dziesięciu lat zajmuje się tym, że trenuje, odchudza, motywuje pracowite dziewczyny. I jeżeli to Ty, to bardzo się cieszę, witaj. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy lub regularnie słuchasz podcastu, to bardzo Ci za to serdecznie dziękuję. Podcast jest dostępny na Spotify, na Apple Podcast, Google Podcast, na YouTubie, w tych miejscach, w których właśnie lubisz słuchać podcastu. Ale nie zabieram Ci za dużo czasu, przechodzimy do konkretów. Każdy z nas ma w życiu momenty, które właśnie zmieniają wszystko. Dla mnie to był moment po pierwsze, jak zaczęłam ćwiczyć na siłowni, mając te czternaście lat na początku liceum. Później to był przede wszystkim moment śmierci moich rodziców. I to one sprawiły, sprawiły właśnie, że ja dzisiaj czuję taką misję, by pomóc dziesięciu tysiącom kobiet żyć zdrowej, silniej i szczęśliwej. No i w tym odcinku ja Ci wszystko, kochana, opowiem, skąd ta misja się wzięła, jak ja ją teraz realizuję. I tak, moja historia jest taka, że jak miałam czternaście lat, czyli to był pierwszy rok liceum, to w ogóle bardzo niechętnie chodziłam do szkoły. To było pierwsze półrocze, ja, ja chodziłam wtedy do liceum gastronomicznego. Od zawsze lubię jeść i, i gotuję, odkąd pamiętam, i to była taka bardzo moja, no taka rzecz, którą lubi, lubiłam robić, ja nie wiedziałam, kim chcę zostać, więc to gotowanie było taką rzeczą, którą polubiłam. Ale to było nowe środowisko, ja w ogóle nie chciałam chodzić do szkoły, musiałam jechać, bo ja mieszkałam w miejscowości Krzykawa na wsi. Później moja szkoła była w Bukownie i tam musiałam dojeżdżać autobusem. No i po prostu robiłam jak najczęściej się dało to, żeby nie chodzić na te, na te, na lekcje po prostu. I moja nauczycielka, pani Wiesia, powiedziała mojej mamie na, na spotkaniu właśnie, na zebraniu, że albo zacznę chodzić na W F i zacznę chodzić do szkoły, albo po prostu nie przepuści mnie do drugiej klasy, no i że po prostu będę miała lufę z W F-u i z zachowania. Więc e, moja mama świętej pamięci Krysia powiedziała: skarbie, no przecież masz ten strój, możesz chodzić do szkoły, o co ci chodzi? Dostałam po prostu ochrzan porządny. No i wtedy pani Wiesia powiedziała: słuchaj Ania, no trzeba coś z tym zrobić. Albo chodzisz na basen ze mną, w ramach właśnie lekcji W F u, albo będziesz teraz chodziła na siłownię. Nie umiałam wtedy pływać, bałam się panicznie wody, w ogóle byłam taka, taką osobą, że się bałam po prostu przy kimkolwiek rozebrać, więc ja byłam wstydziuchem strasznym i to mi się w głowie nie mieściło, żebym poszła na W F. Nie miałam stroju w ogóle do pływania, ani tego typu rzeczy, więc mówię siłownia. I pierwszy trening na siłowni, to wiecie, była taka podstawowa siłownia na hali, ale ja zaczęłam właśnie, pani nam pokazywała wyciskanie, przysiady na maszynach, ściąganie drążka. I ja po raz pierwszy w moim życiu poczułam moje ciało, ale w taki sposób, że ja poczułam się silna, taka wiesz, ukrwiona, stałam prosto, taka wiesz, i ja po prostu tak się dobrze poczułam, że sobie e, nie wyobrażałam, że ja nie chciałabym tak się czuć częściej. Więc e, po prostu regularnie zaczęłam chodzić na W F, do szkoły i no i właśnie na, na, na siłownię. To sport i ruch był wtedy takim jedynym, co trzymało mnie w pionie. I to mi pomaga, pomogło też zbudować taką osobistą skuteczność, taką dyscyplinę. Ale później, chwilę później, jak miałam dwadzieścia pięć lat, byłam po studiach już, to umarł mój tata. Ale to było takie nagłe, wiesz, to jest tak, jak ktoś choruje, to się tak przyzwyczajasz do tego, że to nie jest takie... Mój tata chyba z tego, co ja pamiętam, jak byłam w liceum, miał pierwszy zawał. Później był kolejny, później był na rencie, dużo miał problemy właśnie z cukrzycą, miażdżycą, był po zawałach, miał wysokie ciśnienie i te wszystkie choroby takie towarzyszące i też pił dużo alkoholu, więc to w żaden sposób mu nie pomagało. Ale to tak się człowiek przyzwyczaja, że to jest takie oczywiste, nie? Że on cały czas właśnie jest w takiej formie, coraz to gorszej, no i ale jest przede wszystkim. I jak ja po, po mojej szkole turystyce i rekreacji, chciałam wtedy po studiach, chciałam wtedy popracować jako, jako po prostu kucharka. W, wtedy się zaczęły otwierać dopiero sushi miejsca, no i ja tam chciałam właśnie pracować w takiej restauracji Sakana i do Warszawy na Służewie miałam szkolenie kilkudniowe, żeby właśnie być takim mistrzem, mistrzem, myślałam, że mistrzem, wiecie, sushi, ale się okazało, że kobiety mogą tylko pracować na zapleczu. No i praco- byłam na kilku dni szkolenia, ale wtedy mama zadzwoniła kiedyś z samego rana, powiedziała, że tata nie żyje i że trzeba po prostu wracać do domu. Więc do, do ówczesnego szefa zadzwoniłam, powiedziałam, że przepraszam, muszę wracać. No i wracałam i po prostu byłam w szoku, co tam się później stało. No i to był taki dla mnie ogromny wstrząs, ale też to było dla mnie tak szokujące, bo zobaczyłam pierwszy raz moją mamę, która nie była w stanie sobie poradzić z życiem. Ona była tak ogarniętą kobietą, pracowitą. To ona właśnie z małej miejscowości się wyprowadziła, żeby pójść na, do szkoły, żeby do technikum e, księgowego i żeby móc właśnie pracować i, i nie, nie mieszkać właśnie tam, gdzie mieszkała, tylko tak, żeby zapewnić sobie i nam później lepsze życie. I Pierwszy raz, jak ją zobaczyłam w takim stanie, to było dla mnie takie druzgocące. Ja wtedy i moja siostra też była, w, w, wiecie, no na wszystkich nas to tak wpłynęło, że dziewczyny przytyły, pojawiły się choroby właśnie jak cukrzyca u nich, jak dna moczanowa i inne takie problemy. My nie byliśmy wtedy takie, te, wtedy wiesz, się nie rozmawiało o uczuciach, jak się czujesz, jak to na ciebie wpływa, nie? Tylko po prostu to się zajadało i jakoś tak ciszą zabijało i to było takie szokujące dla nas wtedy. No i dalej ten sport i ruch był dla mnie takim jedyną z najważniejszych rzeczy, która ma, mnie w pionie trzymała, ale też zaczęłam wtedy medytować i to mi wtedy też bardzo, bardzo pomogło w tym, żeby poczuć się spokojnie i być taką osobą, która ogarnia, a nie, a nie po prostu, nie, a nie tylko jak, a nie po prostu tylko, żeby mi było wiecznie źle i smutno. I już taka trzecia z historii, już taka, która najbliżej jest już tego, co teraz robię, to gdy miałam trzydzieści lat, to ja wtedy pracowałam w Anglii jako opiekunka osób starszych i niepełnosprawnych i na raka zachorowała moja mama. Chwilę po tym, jak umarł tata. I to było takie trzaśnięcie po prostu w pysk, nie? Ja pierwszy raz mogłam być sobą, bo miałam wtedy moją pierwszą partnerkę, miałam tam auto, pracę, żyłam w kraju, w którym ludzie są kulturalni, w którym nie ma problemów, że jestem kim jestem, nie? Że jestem sobą. I zachorowała mama. Ja wtedy zaczęłam robić tak, że pracowałam przez praktycznie całe dwa, trzy tygodnie, nieustannie, żeby później na kilka dni przylecieć do Polski i razem z siostrą pojechać z mamą na chemioterapię czy na radioterapię. I to i rozmawiałam z mamą codziennie, aż do momentu, w którym ona właśnie mi powiedziała, że, że ona już nie ma na to siły. No i wtedy się spakowałam do jednej walizki, przyjechałam tak dosłownie od razu, zostawiając auto, pracę, dziewczynę i takie życie moje przez kilka lat, które miałam w Anglii, żeby razem właśnie z siostrą zaopiekować się mamą. No i byłam tak przez kilka miesięcy, aż właśnie w, na początku roku, no po prostu moja mama już była w takim stanie, że odeszła w nocy, więc to taki było bardzo wzruszający moment. Płakałyśmy obie z siostrą, ale jak przyjechała lekarka, bo to było w Trzech Króli, jak przyjechała lekarka z rana właśnie do nas, to powiedziała, że to było takie szokujące, jak my się nią dobrze opiekowałyśmy, że ona by sobie też tak życzyła, żeby jej dzieci ją się tak później opiekowały. I z jednej strony człowiek tak ryczał, bo było strasznie przykro, że mama już nie żyje, a z drugiej jak się wiedziało, że ona już nie cierpi, nie muszę jej co chwilę podawać leku, że ona już może być po prostu spokojna, to, to taką dawało to wolność. Jak się wierzy w Boga, w niebo, to wiedziałam, że po prostu jej będzie jeszcze lepiej, a że my sobie tutaj na ziemi poradzimy.
Ale to, wiesz, też był taki dla mnie szokujący moment, w którym ja powiedziałam, to już jest dosyć różnych prac. Ja już teraz istnieje zawód trenerki, ja mogę być po prostu, żyć z tej, z tej rzeczy, którą kocham, czyli z bycia trenerką. Ja w tym czasie zaczęłam chodzić na szkolenia, żeby móc wykonywać moją pracę. Za chwilę się przeprowadziłam do Warszawy po śmierci mojej mamy i tutaj zaczęłam już te ponad dziesięć lat temu moją karierę. Ale jest też coś przede wszystkim, to taka przydługawa moja historia, żebyśmy się lepiej poznały, ale też jest coś takiego ważnego, bo ja wtedy sobie obiecałam, że od tamtego dnia moja praca przestała być tylko takim zawodem, ale to się stało moją misją. Ja już dziesięć, te, teraz te dziesięć lat po, po śmierci mojej mamy, mam już ponad cztery tysiące klientek we, w, w moich programach, a moje treści w social media docierają no, do kilku milionów, patrząc na statystyki każdego miesiąca osób, ale to jest dopiero początek, bo moim celem jest to, żeby dotrzeć do dziesięciu tysięcy kobiet, bo ja mam świadomość tego, że te treści, które są organiczne, które ty dostajesz ode mnie jak podcast, to one mogą cię do czegoś zmotywować, ale dopiero jak się zainwestuje pieniądze, przez to swój czas, uwagę, to wtedy ty dopiero zrobisz, co trzeba, że wtedy to już jest takie tąpnięcie, okej, masz osobę, która ci przygotuje e, trening, która ci przygotuje dietę i która ci w tym sprawdzi i wtedy dopiero człowiek się tak mocno stara i to jest właśnie już ten moment, w którym ja ci jestem w stanie najlepiej pomóc. Więc moim celem jest to, żeby pomóc dziesięciu tysiącom kobiet i tutaj też są moje klientki na transmisji, także warto jest się przywitać, daj znać, jak, jak sobie, czy polecasz właśnie e, współpracę ze mną, będzie mi bardzo miło. I skarby. E, To jest właśnie ten dopiero początek, bo moim celem jest to, żeby pomóc dziesięciu tysiącom kobiet nie tylko schudnąć, ale odzyskać siłę, zdrowie, radość z życia, bo, kie-, no bo kiedy kobieta zmienia swoje życie, to zmienia życie całej swojej rodziny, swojej z najbliższej, tam dzieci, partner, partnerka, czy właśnie rodzice, brat, siostra i całe takie szersze, wszyscy znajomi z pracy, z miejscowości, i to tak się rozszerza, że to ma wtedy wpływ na dużo ludzi. I to jest niezwykle ważne, bo tak samo jak dla mnie to było cholernie trudne. Ja nie przeklinam i ci powiem, cholernie to było trudne, żeby pożegnać moją mamę, jak miałam trzydzieści lat. I to, że ja nie mogę z nią pogadać, a teraz byłaby mi wielokrotnie potrzebna. To ja, nie, ja chcę po prostu też twoim bliskim i tobie też takich cierpień oszczędzić. Więc motywujemy się, zabieramy, ćwiczymy, dbamy o dietę.
Ale jak ja to robię konkretnie? To pomagam kobietom w prosty, sprawdzony sposób. Jak ja to robię? Trenujemy w domu z kettlebells, czyli takie obciążniki kulowe, budujemy mięśnie, budujemy pewność siebie, zmniejszamy ryzyko osteoporozy, przyspieszamy Twój metabolizm. Później ogarniamy tematy diety, ale nie jakieś restrykcje, teraz nie jedz ulubionego jedzenia, jedz tylko listek sałaty i pij wodę z kałuży. Nie, nie tak to robimy. Tylko bez głodówek, bez zakazów, smacznie i zdrowo. Dieta elastyczna, właśnie z priorytetem na białko, uczymy się i żeby to jedzenie było smaczne i takie zgodne z tym, co chcesz osiągnąć. No i nastawienie i wsparcie, czyli takie najważniejsze jest to, żebyś nie była w tym sama, żebyś miała taki system, który działa, wiedziała, że dajesz mi znać, jak ci idzie, a ja wtedy też dostosuję twój plan treningów, twój plan dietetyczny i cię wesprę, po prostu zainspiruję, żeby wzrastać. E, więc to jest to. Ja u mnie w programie Jesteś Warta Fit e, nagrywam moim klientkom, to Wam o tym jeszcze nie mówiłam, nagrywam dziewczynom taką wiadomość każdego poranka od poniedziałku do piątku audio i je po prostu tak motywuję, wspieram, popycham do tego, żeby dbały o siebie jeszcze lepiej. No i wiem, że to działa, bo widzę to codziennie w historiach moich klientek, zyskują nie tylko nową sylwetkę, ale też nową energię, pewność siebie, dłuższe, zdrowsze życie. O to nam, skarbie, chodzi. I to jest moja misja i to jest moje dlaczego. Jeżeli czujesz, że ta historia z Tobą rezonuje, to skarbie, obserwuj mój podcast, czyli Fitness dla ambitnych kobiet. Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, YouTube, te wszystkie miejsca, tam masz go po prostu bezpośrednio w aplikacji, w wygodny sposób, na słuchaweczki, na spacer, czy nawet przy robieniu jakichś tam innych rzeczy. A jeżeli chcesz, żeby rok dwa tysiące dwudziesty piąty był najlepszym rokiem Twojego życia, żebyś była silna, szczupła i pewna siebie, miała wymarzoną, silną sylwetkę, to wyślij mi wiadomość: Ania, jestem z podcastu, pracujemy nad sylwetką, napisz mi to na Instagramie Anna Sośnierz lub na Facebooku Anna Sośnierz trenerka. Zaczniemy tę drogę razem. Serdecznie Ci dziękuję. Ja wiem, że trochę inny jest ten odcinek podcastu, ale też mi zależy, żebyś wiedziała, że e, dlaczego właśnie ja wkładam taką uwagę, tyle jest tych treści, tak często z Wami rozmawiam, bo bardzo mi mocno zależy na Tobie, na Twoich bliskich, na Twoim zdrowiu, żebyś była silna, szczupła i pewna siebie, a nie traciła czasu na rzeczy, które nie działają. Więc wspaniałego dnia, wszystkiego dobrego i serdecznie dziękuję za to, że jesteś. Cześć!